Cześć, nazywam się Gosia Pawlak-Kubasek, jestem psychologiem, coachem i trenerem. Postanowiłam nagrywać ten podcast, by szukać odpowiedzi na pytanie, jak żyć swoim życiem. Będę dzieliła się wiedzą i doświadczeniem, ale także wspólnie z Wami będę poszukiwała sposobów na życie własnym życiem i odpowiedzi na pytanie, co to dla mnie oznacza, jak to rozpoznaję i czego potrzebuję. Będziemy się zastanawiać, jak to jest i co mi to daje, kiedy przejmuję stery i odpowiedzialność za własne życie. Bo przecież moje życie jest moje, a twoje życie jest twoje. Hej, witajcie w 40. odcinku mojego podcastu Po mojemu. Aż trudno mi uwierzyć, że to już 40. odcinek. Wow, jak to brzmi niesamowite. No i zacznę od tego, co za oknem, tego, co dookoła mnie, bo jakoś tak się w tym roku składa, że słyszę dookoła siebie sporo osób narzekających na listopad. Nie tylko ten listopad w tym roku, ale listopad w ogóle, w naszej szerokości geograficznej. I że to najgorszy miesiąc w roku, że trudno go przetrwać, że nie ma w sobie nic ciekawego, że ciągnie się jak glut i że w ogóle jest do kitu i najlepiej by było go w ogóle przespać, tak? No, jakoś rozumiem te argumenty, te narzekania, no bo czasem też tak się czuję, to nie jest tak, że tak nie mam, ale jednak tak sobie myślę, no nie odbieram tego listopada aż tak. To znaczy, pomimo tego, że no właśnie czasem się też tak czuję, jakbym w tym glucie siedziała, to za każdym razem jednak próbuję się z tych listopadowych glutów wyciągać na światło dzienne. No wiadomo, że jest go mało, ale jednak w ogóle tak symbolicznie nawet. I szukać jakichś pozytywów, no tego, że na przykład długie, ciemne wieczory pozwalają zaszyć się tam gdzieś w ciepełku z herbatką i z książką, że jak wiatr wieje, to niesie jakąś taką fajną aurę, bo lubię to, że jak pada, no to przecież kiedyś w końcu przestanie, a poza tym fajnie czasem jak tak popada i też można się schować i słuchać tego deszczu, no i tak dalej, i tak dalej. To nie chodzi o to, że jestem jakąś specjalną optymistką, bo nie jestem, ale nie mam też tak jakoś w sobie takiej niechęci do tego listopada. No, jest okej, nie? Idziemy dalej. A zanim zacznę ten dzisiejszy temat, który dla Was przygotowałam, to też chcę powiedzieć, że jeśli czujesz, że wspiera Cię to, co tutaj mówię w tym podcaście, to też możesz mnie wesprzeć, możesz to zrobić na Patronite. Zapraszam do wspierania. Będę oczywiście bardzo wdzięczna za docenienie mojej pracy. Znajdziesz mnie tam pod moim imieniem i nazwiskiem Gosia Pawlak-Kubasek. No a teraz już lecimy z odcinkiem.
I dzisiaj porozmawiamy sobie o okazji życia. Tak zatytułowałam <clears throat> ten odcinek, bo sobie pomyślałam tak przewrotnie, że to będzie świetny tytuł na dzisiaj, na ten dzisiejszy piątek, ten dzisiejszy Black Friday, czyli ten dzień, kiedy to wielu ludzi szuka tych niesamowitych ofert, by, jak ja to sobie pomyślałam, zrobić właśnie interes życia. Więc pomyślałam sobie, że przewrotnie wykorzystam ten temat i nawet to sformułowanie okazja życia, żeby porozmawiać, ale o czymś trochę innym. Chcę dzisiaj porozmawiać o tym, no właśnie, czy czekać na tą życiową okazję, jak na ten Black Friday, żeby coś tam się wydarzyło, czy jednak nie czekać? Czy jednak być może lepiej wyjść z roli takiego biernego obserwatora albo nawet takiego czekacza, czekającego na okazję i stać się działaczem, stać się twórcą własnej historii. No cóż, odpowiadam na samym początku banałem pewnie, ale myślę sobie, że warto od tego zacząć, że życie jest tak naprawdę, no życie mamy jedno i nie wiemy jak długie, ale generalnie jest ograniczone. No i tak naprawdę można by powiedzieć, że jest zbyt krótkie, żeby czekać na tą idealną okazję, bo ona, ta idealna to już na pewno nigdy się nie pojawi i właściwie czekać w ogóle na okazję też nie warto, bo nie wiem, czy ona się w ogóle, A, czy się w ogóle pojawi, B, czy jeżeli już się pojawi, to czy będziemy umieli ją rozpoznać, albo C, czy będziemy w ogóle gotowi, żeby ją wykorzystać. Więc podsumowując, nie warto czekać. No, możemy sobie skończyć ten dzisiejszy odcinek. No ale troszkę spróbujemy sobie to jeszcze porozkładać na czynniki pierwsze, poprzyglądać się temu tematowi z różnych stron, no i odpowiedzieć sobie na to pytanie, no okej, dobra, no nie warto, ale w sumie dlaczego, nie? No to zacznijmy od takiego pytania. Zadam Ci to pytanie i spróbuj sobie odpowiedzieć. Ile razy miałaś, czy myślałaś, czy myślałeś, że wszystko albo że coś tam w Twoim życiu się zmieni, gdy tylko na przykład, no właśnie natrafi się ta okazja, znajdziesz lepszą pracę, spotkasz odpowiedniego partnera, dostaniesz awans, wygrasz na loterii, tam cokolwiek sobie tutaj w to włożysz. Ile razy zdarzyło Ci się tak pomyśleć właśnie, że coś Ci się zmieni, jak coś się wydarzy? No każdy z nas tak naprawdę, wydaje mi się, że każdy z nas tak miał albo nawet wciąż ma.
No i zobaczcie, czyli nie jest to nam obce jako doświadczenie, nam ludziom, ale w takich momentach, spójrzmy na to w ten sposób, że w takich momentach to komuś oddajemy stery, komuś albo czemuś oddajemy stery naszego życia i czekamy właśnie na tą magiczną życiową okazję, myśląc, że to działa, ale czy to działa? No, prawda jest taka, że ta okazja, na którą my czekamy, to mit, który sami sobie sprzedajemy. No, można by to tak ująć nawet z psychologicznego punktu widzenia, że czekanie, zobaczcie na to w ten sposób, czekanie na okazję może być też mechanizmem obronnym. Czyli nie działamy, a czekamy, <laughs> aż coś przyjdzie, nie działamy, a nie działając unikamy ryzyka porażki, tak? No bo jak nie działam, no to się raczej nie wydarzy to, że mi się coś tam nie uda, tak? Czyli jak nie działam, to unikam tego ryzyka porażki, więc łatwo mi też jest później, łatwiej mi jest myśleć, że na przykład nie udało się, no właśnie, bo nie miałam takiej okazji, nie udało się, nie wyszło, bo nie było możliwości. Nie spotkałam kogoś odpowiedniego, bo nie wiem, nie był mi dany, nie był mi pisany, tak? Łatwiej nam jest szukać takich no, wymówek, usprawiedliwień, o może tak, używając właśnie tego mechanizmu obronnego, tego też niedziałania, niż właśnie zadziałać i jeśli faktycznie się to dobrze skończy, no bo jak działamy, to też nie ma gwarancji oczywiście, że to się powiedzie, ale na razie wtedy, kiedy się nie powiedzie, to przyznać, powiedzieć sobie, okej, no nie udało się, ale próbowałam, nie? No bo tak ułóżmy to sobie, jak nie działam, to zwykle mówię, nie udało się, no bo właśnie przerzucam jakby odpowiedzialność na zewnątrz. Nie miałam okazji, nie udało mi się, ktoś coś nie zrobił, ktoś czegoś nie dał, los mi nie dał i tak dalej, niż wtedy, kiedy nie działam, raczej nie mamy tendencji do tego, żeby mówić, o, nie udało mi się, bo nie próbowałam, nie? No właśnie wtedy szukamy tych wytłumaczeń na zewnątrz. I psycholog Carol Dweck, która zajmowała się takim mindsetem, czyli podejściem w ogóle, no nie wiem, do życia, jakby ustawieniem naszego umysłu, tego, co mamy w głowie, ona to badała i mówiła właśnie, że ludzie mają albo są nastawieni na rozwój, czyli mają taki growth mindset, właśnie, że są otwarci na różne nowe doświadczenia, na wyzwania, nie boją się porażki, bo wyzwania traktują jako szansę, a porażki pewnie jako lekcje. Nie uważają, że te trudności, które widzą, które zauważają, to nie jest tak, że oni są jakoś, wiecie, na różowo optymistami, nie widzą żadnych przeszkód, ale właśnie te trudności widzą jako wyzwania, nie przeszkody. Że to jest taka jedna grupa ludzi, czyli nastawieni na rozwój. No i ta druga grupa to są ci, którzy są nastawieni, jak ona to nazwała, tak, są zafiksowani, że mają takie stałe nastawienie, ona to nazwała fixed mindset, czyli właśnie, że postrzegamy swoje możliwości jako coś ograniczonego, jako coś, co też jest zależne od innych rzeczy, od tego, co na zewnątrz, niezależne od tego, co we mnie, tylko od tego, co na zewnątrz. I że no właśnie te ograniczone możliwości powodują, że najprawdopodobniej nie podejmujemy, tacy ludzie nie podejmują wielu działań, no bo albo uznają, że pewnie i tak się nie uda, bo do tej pory się nie udawało, więc teraz też się nie uda i tak dalej, i tak dalej. Czyli mają takie, tutaj w pierwszym przypadku mamy takie otwarte myślenie, a tu właśnie takie, mówimy to po polsku właśnie zafiksowane, takie zamknięte myślenie, usztywnione, o może tak, tam jest bardziej elastyczne, to jest bardziej usztywnione. No i no właśnie ci, którzy mają to bardziej usztywnione nastawienie, taki usztywniony mindset, umysł, no to właśnie bardzo często są ci, którzy czekają na te okazje w życiu. Wiecie, no nie działają, nie próbują, nie eksperymentują, nie szukają nawet wyzwań, tylko czekają, czekają, aż coś przyjdzie, bo siedzą w takim swoim pudełeczku, tak sobie to wyobrażam, i czekają, czekają, aż coś przyjdzie z zewnątrz, aż przyjdzie ta okazja życia. No i tak naprawdę co jest w tym najgorsze, oprócz tego, że ta okazja może przyjść, a może nie przyjść, że tracimy wtedy czas, tracimy energię, tracimy też możliwości, które mogłyby się pojawić, jeśli byśmy zaczęli działać, a w zamian za to dostajemy, no albo jeżeli już nam się coś tam wydarzy, no to dostajemy coś, wiecie, przypadkowego, co nam przyniesie los, albo jeśli się to nie wydarzy, no to dostajemy tak naprawdę taką frustrację związaną z tym, że wiecie, że życie nie dzieje się zgodnie z tym, czego byśmy chcieli, czego byśmy oczekiwali, co sobie tam wymyśliliśmy, że czekamy na to, co sobie wymyśliliśmy i koniec, tego nie dostaliśmy, więc jest frustracja. No więc Jak można by, postawmy sobie takie pytanie, jak można by się, jeżeli mamy ten właśnie taki fixed mindset, jak można by trochę przechodzić na tą stronę tego growth mindset, tego rozwojowego, jak przestać czekać i zacząć działać. Nie mam złotej rady, oczywiście, jak zwykle, ale mam dla Was kilka takich pomysłów, pomysły to nie jest niedobre słowo, kilka sposobów, jak możecie właśnie przejąć tą kontrolę, to może nie kontrolę, to kierowanie własnym życiem, zamiast czekać. Po pierwsze, wydaje mi się, że warto jest zacząć od tego, żeby zdefiniować swoje wartości i priorytety. I też, czyli po prostu zamiast czekać na to, co przyniesie nam los, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, okej, czego ja tak naprawdę chcę? Ja, nie? Nie czego oczekuję, że mi los przyniesie, tylko czego ja chcę, czego ja potrzebuję, co jest dla mnie ważne. No właśnie, jakie są moje wartości, jakie są moje potrzeby, jakie są moje priorytety, co jest ważne, co jest ważniejsze. Bo bez tej odpowiedzi, czyli bez tej świadomości siebie, tak naprawdę bardzo łatwo jest się zgubić. No bo każda okazja, jak w tym Black Friday, będzie wyglądała dla nas atrakcyjnie, ale niekoniecznie będzie zgodna z tym, czego potrzebujemy. Nie? Zobaczcie, to jest mega ważne właśnie przy tych Black Friday'owych zakupach. Zastanówcie się, czego tak naprawdę potrzebujecie. I czy to, co chcecie na przykład kupić, po prostu wygląda atrakcyjnie, czy jest tym, czego potrzebujecie, nie? Ale w życiu tak, na życie też, to jest bardzo ważne. Kolejną rzeczą, którą warto mieć tak na uwadze, to jest to, że pamiętajcie, że małe kroki, naprawdę te małe kroki prowadzą do wielkich zmian. Czyli <clears throat> nie musisz od razu zmieniać całego swojego życia. Nie musisz rzucać niczego, skakać na głęboką wodę. Naprawdę nie ma takiej potrzeby. Bo czasami, właściwie często, zwykle wystarczy ten jeden mały krok, który uruchomi, wiecie, tą kulę śniegową zmiany. Nie, niech to będzie jakieś zapisanie się na jakiś kurs, wysłanie jakiegoś maila do kogoś, zapytanie o coś, podjęcie jakiejś decyzji, nawet jednej. To wszystko może Wam otworzyć nowe drzwi. Możecie nawet nie wiedzieć jakie, ale może Wam otworzyć nowe drzwi. No bo nowe okazje, tak? No bo nigdy te nowe okazje nie pojawiają się znikąd. Są efektem naszych działań.
I Ludwik Pasteur, ten od pasteryzacji, powiedział kiedyś, że przypadek sprzyja umysłom przygotowanym. Czyli to, co nam się wydaje, że jest okazją, że jest przypadkiem, dzieje się wtedy, kiedy działamy, kiedy szukamy czegoś, kiedy się rozglądamy, kiedy się przygotowujemy, kiedy zgłębiamy coś, no kiedy po prostu intencjonalnie jakoś działamy, nie? To wtedy może się wydarzyć ten przypadek, a nie jak siedzimy na kanapie i patrzymy w sufit, to wtedy przypadek nam się nie przytrafi raczej. Kolejną rzeczą, na którą myślę, że warto zwrócić uwagę, to jest to, żeby właśnie, zobaczcie, tworzyć te okazje, zamiast ich szukać, czyli trochę odwrócić tutaj to podejście. Czyli nie być takim biernym, czekającym człowiekiem, czekającym na to, co mu ten los tam, wiecie, zrzuci z nieba, tylko możesz działać proaktywnie. Czyli <clears throat> masz wpływ na siebie i swoje działania, tak? Czyli na przykład zobacz, masz jakąś pasję, którą chciałabyś czy chciałbyś rozwijać, ale brakuje ci jakoś, nie wiem, możliwości do tego, jakiejś przestrzeni, grupy, ludzi, tak, żeby to z kimś robić. No to na przykład, nie wiem, poszukaj grup wsparcia, poszukaj ludzi z podobnymi zainteresowaniami, poszukaj w internecie, poszukaj na lokalnych grupach, zacznij działać w internecie, jakby zrób cokolwiek w tym kierunku. Bo dzięki takiemu działaniu stajesz się też magnesem i taką właśnie tym początkiem tej kuli śniegowej do nowych możliwości. I jednocześnie jeszcze jedna rzecz, na którą bym tutaj chciała Wam zwrócić uwagę, to jest coś bardzo ważnego, co się wiąże właśnie z tym nastawieniem takim rozwojowym, z tym growth mindsetem, to jest to, że bądź gotowa, czy bądź gotowy na porażki. Porażki są częścią procesu, porażki są częścią uczenia się. Pamiętaj, ja wiem, bardzo często nie brzmi to zachęcająco, ale nie każda inicjatywa ci przyniesie sukces. Nie każde działanie skończy się sukcesem. Ale każda porażka, czyli każde jakieś nieudane działanie może cię czegoś nauczyć. Może być dla ciebie lekcją. Thomas Edison powiedział, ten od żarówki, ten wynalazca żarówki, powiedział kiedyś, że ja nie poniosłem porażki. Ja po prostu znalazłem 10 tysięcy sposobów, które nie działają. No i zobacz, jak tak na to spojrzeć, to pomyśl sobie, ile ty tracisz nie próbując. Nie? Używając tego mechanizmu obronnego, czekając, a nie próbując.
Okej, no teraz spróbujmy się przyjrzeć jeszcze temu, jak właśnie działanie, a nie czekanie, tylko działanie zmienia naszą perspektywę. No, wyobraź sobie, dam taki przykład. Wyobraź sobie osobę, która przez lata czeka na taką idealną pracę. Sprawdza ogłoszenie, wysyła różne CV, ale nic z tego nie wychodzi, nie? I w końcu postanawia nie czekać, nie szukać, tylko działać. Zaczyna pisać bloga, zaczyna rozwijać swoje umiejętności w sieci, a po jakimś czasie tak to się rozwija, że to pracodawcy, że to inni ludzie zaczynają się zgłaszać z propozycjami współpracy. To jest bardzo taki prosty przykład, ale chcę, żebyśmy się temu przyjrzeli, że co tutaj się zmieniło. Tu to czekanie zostało zastąpione działaniem, zostało zastąpione taką inicjatywą. Ja naprawdę słyszę wiele takich historii. Często je słyszę, pracując z ludźmi. I taka historia może być też twoja. Oczywiście nie musisz od razu zacząć pisać bloga, ale zamiast czekać na jakąś okazję, zastanów się, jaki może być ten pierwszy, najmniejszy krok, który możesz zrobić w tym kierunku, którym chcesz i po prostu zacznij działać. Nie? Zacznij działać. Albo inny przykład, jak to działanie może odmienić perspektywę, no i też w związku z tym życie. Wyobraź sobie osobę, taka osoba istnieje naprawdę, znam taką osobę, która bardzo długo marzyła o założeniu własnej kawiarni. I codziennie, kiedy wracała z pracy, innej pracy, nie w kawiarni, to oglądała mnóstwo programów takich kulinarnych, szukała inspiracji na Instagramie i mówiła sobie, no jeszcze nie teraz, może kiedyś, może kiedyś, gdy zbiorę wystarczająco pieniędzy, albo kiedyś, kiedy znajdę, nie wiem, idealny lokal, idealny moment i tak dalej, no to może wtedy się jakoś uda, nie? No i po takiej głębokiej pracy rozwojowej ta osoba postanowiła właśnie przestać czekać, przestać używać tego mechanizmu obronnego, takiego nawet nie stopowania siebie, tylko zasłaniania się tym nieczekaniem. No i zaczęła działać. Zaczęła od małych kroków. Zaczęła piec ciasta w domu i sprzedawać je na różnych takich lokalnych kiermaszach, targach.
I po kilku miesiącach robiła to regularnie, miała już pierwszych takich stałych klientów i powoli, powoli zaczęła dostawać zaproszenia właśnie do współpracy najpierw z jedną lokalną restauracją, potem z kawiarnią, potem z kilkoma i w efekcie po kilkunastu miesiącach, po ponad roku, udało jej się otworzyć taką malutką, wymarzoną kawiarnię i to się wydarzyło, zobaczcie, nie dlatego, że ona czekała i los dał jej okazję, ale dlatego, że sama zaczęła budować swoją szansę od podstaw, czyli zaczęła, no można by na to spojrzeć w ten sposób, zaczęła stwarzać tę okazję. No i co tutaj się tak naprawdę wydarzyło? Wydarzyło się to, że to działanie uruchomiło serię zdarzeń, które wcześniej były po prostu nieosiągalne. Zmieniła się jej perspektywa, czyli z osoby, która myśli, to za trudne, to jeszcze nie jest idealny moment, poczekam, może kiedyś, stała się kimś, kto mówi, okej, spróbuję, zobaczę, będę szła dalej, dam radę, jestem w drodze, działam, zobaczę, do czego mnie to doprowadzi, tak? Krok po kroku. To jest naprawdę piękny przykład tego, jak to czekanie można zamienić na działanie i jak to działanie nam stwarza te okazje, tak moglibyśmy sobie to nazwać, niż że my czekamy na tę okazję. I myślę sobie, że to może być historia każdej czy każdego z nas, to może być również twoja historia. Oczywiście nie musisz od razu rzucać wszystkiego i realizować wielkich planów. To nie chodzi o to, żeby z dnia na dzień właśnie rzucać się na jakieś wielkie plany, tylko tak naprawdę zacznij od czegokolwiek, tak? Wystarczy mały krok, mały ruch. I to właśnie to działanie sukcesywne, bo nie chodzi o to, żeby tego zrobić raz i koniec, nie? Ale takie robienie tych małych rzeczy, to działanie otwiera drzwi, o których wcześniej nawet nie wiemy, tak? Nie wiemy, że one w ogóle istnieją, a potem nam się okazuje, że się te drzwi nam otwierają, pojawiają, otwierają. I można by sobie tą metaforę właśnie tego Black Friday, tych okazji cenowych przenieść tutaj. Nie czekaj, jak ludzie czekają na ten Black Friday, po tą okazję życia. Sięgaj po to, czego pragniesz, sięgaj teraz. Zrób mały krok w kierunku tych rzeczy, których pragniesz. Jaki będzie koniec tej drogi, oczywiście nie wiesz. I nawet nie musisz wiedzieć wszystkiego. Po prostu ruszaj, działaj, idź, ciesz się z tego działania, ciesz się z procesu, z tej drogi, a efekt w postaci zmiany na pewno przyjdzie. Nie wiesz oczywiście dokładnie, jaka to będzie zmiana i to też jest okej.
Ale zobacz, <clears throat> nie będzie to zmiana losowa, bo ty nie czekasz, działasz. Będzie więc ona jakąś wypadkową albo sumą twoich działań. A jeśli działasz w zgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami, potrzebami, czyli działasz po swojemu, to będzie to dobra zmiana, będzie to zmiana dopasowana do ciebie, tak? Dlatego tak naprawdę warto działać już teraz. Zacznij działać po prostu od dziś, od teraz. Bo czekanie na ten odpowiedni moment, pamiętaj, że często jest wymówką, bo jakby nie oszukujmy się, idealne warunki nigdy nie nadejdą. Nie nadejdą, po prostu zawsze znajdzie się coś, co będzie nie tak, jeśli będziesz mieć taką postawę i tak czekać. Ale działając teraz, tworzysz swoją własną rzeczywistość. Czyli zamiast być widzem swojego życia, stajesz się jego reżyserem. No mówiłam już o tym kiedyś w innym odcinku mojego podcastu. Jeśli jeszcze nie słuchałaś czy nie słuchałaś, to zapraszam, znajdź sobie kilka odcinków temu, mówiłam właśnie o tym. A jeśli chcesz zacząć działać inaczej, znaczy działać w ogóle, zamiast czekać, jeśli chcesz, jeśli czujesz, że ten fixed mindset, ten taki, wiecie, zafiksowany, zbyt stałe nastawienie do życia, to jesteś ty, a chcesz być bardziej nastawiona czy nastawiony na rozwój, na ten growth mindset, chcesz próbować, chcesz doświadczać, ale trochę nie wiesz jak, nie wiesz jak zacząć działać, to bardzo serdecznie zapraszam do pracy ze mną. Skontaktuj się, napisz e-mail na kubeksensu@gmail.com albo po prostu umów się na taką pierwszą bezpłatną konsultację wstępną. Znajdziesz na mojej stronie www.kubeksensu.pl w zakładce coaching znajdziesz kalendarz, który możesz sobie wybrać dokładnie dzień, który Ci pasuje i zapisz się, spotkamy się, porozmawiamy, zobaczysz, czy chcesz dalej ze mną pracować. A już powoli, powoli zbliżając się do końca, chcę Cię zapytać. I taka nasza wspólna praca też często polega na tym, że pytam, że zadaję różne pytania, których Ty byś sama sobie nie zadała albo nie zadał. No więc chcę Cię zapytać teraz i spróbuj sobie odpowiedzieć. Co byś zrobiła? Czy co byś zrobił? Gdybyś wiedziała, byś wiedział, że żadna magiczna okazja nie nadejdzie. Co by to było? Zastanów się, co pojawiło się w twojej głowie i odpowiedz sobie.
Co byś zrobiła, zrobił, gdybyś wiedziała, wiedział, że żadna magiczna okazja nie nadejdzie? Co by to było? Bo prawda jest taka, że ona już tu jest. Ona jest w tobie. Każdy twój mały krok, każda decyzja może być początkiem tej wielkiej zmiany. Więc tak naprawdę przestań czekać i zacznij działać. A na koniec chcę Was zostawić z cytatem, jak to powiedziała Vivian Green. W życiu nie chodzi o czekanie, aż burza minie. Chodzi o to, by nauczyć się tańczyć w deszczu. Co ty na to? Nie czekaj na okazję życia. Twórz je, po prostu twórz je dla siebie. A na koniec dzisiejszego odcinka jeszcze raz przypominam zarówno o możliwości pracy indywidualnej ze mną, a także wsparcia podcastu na Patronite, gdzie znajdziesz mnie pod moim imieniem i nazwiskiem, czyli Gosia Pawlak-Kubasek. Za dzisiaj dziękuję. Zapraszam oczywiście do moich kanałów społecznościowych, gdzie znajdziesz mnie zawsze pod nazwą Kubek Sensu, na YouTubie, Instagramie i Facebooku. Tam też znajdziecie więcej dobrych treści. Za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia za kolejne 2 tygodnie. Cześć!